Nie każdy kucharz nadaje się do tego, żeby robić prestiżowe dania, albo nawet ich nie chce robić, może nie czuje takiej potrzeby, może chce tylko robić na przykład same eventy, czy pracować w miejscu, gdzie się robi same wesela i przygotowywać zwykłe, proste dania. Ja na przykład tak mam, że wolę tradycyjną kuchnię polską, uwielbiam ją. Wcale mnie nie kręci jakaś kuchnia molekularna, żeby robić wystrzałowe dania, nie wiadomo jakie. Oczywiście one są fajne, mi się to podoba, tak, taka artystyczna strona kuchni. Jednak na przykład wolę robić imprezy z takim prostym daniem i ja się świetnie bym czuł, jakbym robił co tydzień imprezę na 1000 osób. To jest właśnie moja bajka, na tym się najlepiej zarabia i dlatego uwielbiam to robić. Robienie dużych eventów równa się bardzo duży przychód i równa się też dodatkową kasą dla kucharza. Tak samo dodatkową kasą dla kucharza może być to, że potrafi te właśnie fajne dania robić. Bardzo często kucharze wchodzą w różne relacje z kelnerami, które powodują, że wspólnie dbają o klienta i dzielą się na przykład napiwkami. To jest też bardzo fajna sprawa. Kucharz, który potrafi wystrzałowe dania robić i potrafi dopieścić tego gościa, to po prostu dokłada cegiełkę do tego, że on wchodzi zadowolony i zostawia porządnego tipa. Wszystko zależy od tego, jak się dogaduje załoga i jeżeli kelnerzy z kucharzami świetnie współpracują, są takie miejsca, że tak się właśnie to odbywa, to mają dodatkowe benefity. Więc wystrzałowe dania są rewelacyjne, to może być Twoja droga. I właśnie podejmij decyzję, w którą stronę chcesz iść. Czy chcesz być kucharzem od super dań, czy chcesz być kucharzem weselnym, a może chcesz być kucharzem marynarzem na statku. Ja kiedyś byłem marynarzem i gotowałem na promie wycieczkowym na 400 osób w mojej restauracji, w mojej dziale. To była jedna z tych restauracji, ja to uwielbiałem i to był mój kierunek, podjąłem decyzję właśnie, żeby to zrobić. Są osoby, które po prostu chcą mieć spokojną pracę, pracować od 7 do 15, czy od tam, nie wiem, od 12 do 20, czy w jakichś tam innych przedziałach, w jakiejś zwykłej firmie, w jakiejś stołówce, przygotować proste dania i to też jest bardzo dobry kierunek. Oczywiście każdy kierunek wiąże się z jakimiś benefitami finansowymi lub ich brakiem. Na przykład praca w stołówce może być dobra, ponieważ kończysz o 15 robotę, wychodzisz i święto lasu załatwione, nie musisz się niczym przejmować, weekendy wolne, jak na przykład jesteś, nie wiem, kucharzem w szkole, masz weekendy wolne, święta, wszystko. To też jest rewelacyjna sytuacja jak na gastronomię. Natomiast jeżeli idziesz do pracy do hotelu i chcesz być kucharzem hotelowym, to jest fajne, ponieważ tam jest ogromna różnorodność i goście zawsze jacyś się znajdą. Jak nie przyjdą do restauracji tacy z drogi, to przyjadą goście biznesowi, goście wypoczynkowi, no w zależności od tego, w jakim miejscu ten hotel jest. Ale tam cały czas coś się kręci i robisz trochę eventów, trochę restauracji, trochę fajnych dań, trochę zwykłych wesel, trochę śniadań, trochę kolacji, czasem jakaś grupa przyjdzie, tu zrobisz jakieś deserki. To jest też taka różnorodność, ona jest bardzo fajna, ja ją bardzo lubię. Pracując w takim hotelu możesz wcale nie być specjalistą w każdym tam dziale. Nie musisz być cukiernikiem, który się tylko cukiernią zajmuje. Nie musisz być tylko kucharzem na przykład od mięs, czy nie musisz być butcherem, czyli rzeźnikiem, który obrabia tylko mięsa i zajmuje się porcjowaniem. Możesz z każdego działu wybrać coś dla siebie i być dobry w iluś tam rzeczach, co spowoduje, że w całokształcie jesteś dobrym kucharzem, bo możesz zrobić i deser, i zupę, i drugie danie, i przyjąć dostawę, i obrobić mięso, i tam po prostu jeszcze coś przygotować na cateringi, czy coś na wyjazdy. To jest bardzo fajne, bo jest wszechstronne. Ja uwielbiam taką pracę hotelową, ona jest najlepsza, ponieważ tam się dużo dzieje, jest różnorodność, nigdy się nie nudzi. Bardzo często napotykamy wyzwania. Pracując w restauracji, jeżeli obierzesz taki kierunek restauracyjny, to musisz raczej liczyć się z tym, że będziesz pracować zawsze popołudniami, a wręcz nawet do nocy. Jeżeli jest restauracja w dużym mieście i na przykład przy głównym rynku, to zazwyczaj one są otwarte całkiem na wieczór. Kucharze idą do pracy na przykład na godzinę 16 i pracują do nocy z nadgodzinami do tej godziny, do której są goście, a jeżeli to jest jeszcze dodatkowo jakiś pub z jedzeniem, to już w ogóle masz gwarantowane, że goście siedzą, chleją, jedzą i po prostu twoja praca odbywa się po nocach. I to też musisz wziąć pod uwagę, czy to jest warte, żeby poświęcić swoje życie, swoją rodzinę, czy ten swój czas właśnie na taki system pracy. Dlatego różnorodność jest bardzo duża w gastronomii i w hotelarstwie. Musisz to sobie przemyśleć, co rzeczywiście potrzebujesz. Praca w hotelu jest bardziej elastyczna. Możesz lepiej się dogadać, masz różne godziny pracy, niekoniecznie przychodzisz tylko na drugą zmianę, bo jest restauracja, ale też się musisz przygotować eventy, więc wiele osób przychodzi od rana. No ja na przykład czasami tak ustalam grafik, że najwięcej osób przychodzi na pierwszą zmianę, a na drugą zmianę wystarczy jeden kucharz, bo mamy tam, nie wiem, kilku gości hotelowych. Wszystko przygotowuje pierwsza zmiana, cały event i wszystkie śniadania dla gości hotelowych, co jest bardzo, bardzo dobrą pracą. Niejednokrotnie osoby przychodzą od 7 do 15 i są bardzo zadowolone, bo to jest super fajna praca, właśnie pracując na rano, nie zostajesz po nocach i to jest naprawdę rewelacyjne. Także jak widzisz, dróg jest wiele w kuchni, możesz sobie wybrać taką, która do Ciebie najbardziej pasuje. Więc zachęcam Cię do subskrybowania mojego kanału, wciśnij suba, wciśnij dzwoneczek, żeby być na bieżąco ze wszystkimi moimi filmami, ze wskazówkami i zapraszam Cię do kolejnego odcinka w każdą środę o 21:30 podcast Szefa Kuchni. Nie zapomnij sobie zaznacz w kalendarzu, żeby tego nie przepuścić, bo się dowiesz dużo ciekawych rzeczy. Pozdrawiam wszystkich kucharzy, pozdrawiam całą gastronomię, restauratorów i wszystkich pracowników kuchni od pomocy po szefów. Na razie trzymajcie się, cześć, życzę sukcesów i szczęścia. Hej!